Halo, halo! Witam wszystkich w sobotę. Dzisiaj mam taki zestawik. Wzięłam trzy zdrapki po pięć i w sumie chciałam wziąć troszeczkę inne, ale chłopak, który mnie obsługiwał, się pomylił <laughs> i dał mi dwie takie same zamiast tych, co chciałam, ale nie szkodzi. Być może to jest, no wszystko dzieje się z jakiejś przyczyny. Także może zaczniemy. Krzyżówkę może zostawimy sobie na koniec. Aha, może zaczniemy od tych po trzy. Ok, zobaczmy, co tu się kryje. Tutaj szukamy wygrywającego numeru. Tu jest wygrywający symbol, symbol, a tu szukamy tego symbolu. No i zobaczmy, co to będzie. Podkowa. Dobrze, szukajmy podkowy. Tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj też nie ma i tutaj też nie ma. Ok. Co tutaj mamy? Też nie ma. Tu też nie ma. I tu nie ma. Tu jest siódemka, ale nam tutaj nic nie daje. Tutaj też nie ma. Tu też nie ma. Tu też nie ma. I tu też nie ma. Dobra, zobaczmy tu. Może tu się pokaże. Też nie ma. I tu nie ma. I tu nie ma. Ok. Jeszcze tutaj mamy bonus. Jeżeli tutaj będzie kapelusz, to jest automatycznie kwota przyznana, ale nie wiem, nie wiem jaka kwota. No nie ma w każdym razie. Dobra, zobaczmy tą drugą zdrapeczkę. Tą samą. Zobaczmy, jaki tutaj jest symbol. Drzewko. Dobra, szukamy drzewka. Tutaj nie ma, tutaj też nie ma. Aha, tu jeszcze jak worek z pieniędzmi znajdę, to automatycznie też jest przy, przy, przypisana kwota. No ale na razie nic nie ma. Zobaczmy tu teraz inaczej trochę. Raz, źle, coś tutaj jest niżej niż zwykle. Ok. I tu też nie ma, to teraz zobaczmy tu. No właśnie, tu jest podkowa, gdzie nam była potrzebna w poprzednim. Ok.
Tutaj też nie ma. I tu też nie ma. Teraz się patrzę, czy ja wszędzie tam cztery miałam. Tak. Dobra, teraz tutaj szukamy. Nie ma. Tu też nie ma. Tu też nie ma. I tu jest drzewko. Super. E, jeszcze oczywiście zapomniałam, jaki jest numer zdrapki. Jest czterdzieści jeden. I teraz zobaczmy, co tu się kryje pod tym drzewkiem. To znaczy nie pod drzewkiem, bo tu jest chyba kwota. Nie wiem, gdzie ta kwota. Tu jest chyba kwota. Tu jest kwota. dziesięć funtów. No nie mogę. <laughs> Co tu się wczoraj dzieje? No bardzo pięknie. Bardzo się cieszę. Ok, jeszcze został bonus. Szukamy kapelusza. No tu jest domek. Dobra. No w każdym razie ta zdrapeczka jest wygrana. Ok. Idzie do wygranych. Teraz jest następna za trzy funty. Tu troszeczkę zmniejszymy. Ta zdrapeczka jest podobna do tej takiej zielono-brązowej, chyba ma kolory, że tutaj szukamy tych, tu wydrapujemy symbole i potem te symbole musimy tu wydrapać. Jeżeli się utworzy albo pionowa, albo pozioma linia, wtedy jest przypisana kwota. I tu jeszcze oprócz tego jest, są bonusy. Jeżeli klucz znajdę, to jest przypisana kwota. No dobra, to zróbmy tak jak w tamtej, po dwa symbole i zobaczmy, co tutaj jest. Ogień i rękawiczka. Dobra, szukajmy tu. Ogień albo rękawiczka. Tu jest ogień. I gdzie jest rękawiczka? Gdzie jest rękawiczka? Tu jest rękawiczka przecież koło ognia. No dobra, tu w tej drugiej, tu w tej drugiej nie ma. Nie ma. No to zobaczmy, jakie są następne symbole. Jest znaczek, taki jak ma totalizator tutaj. I skarpetka. No to szukajmy. Gdzie jest skarpetka? Jest tu. I tu jest ten symbol. Tu chyba nigdzie już tego nie ma. Dobra, nie wiem nawet, czy tu się powtarzają. Okej. Tu jest sweter i ten ostro, jakoś to się nazywa ta roślinka, ta taka z ostrymi, z takimi jakby kolcami. Szukamy tego tutaj. Tutaj tego nie ma. Tutaj jest sweter. I tu jest ten ostrokrzew chyba. Dobra. Następna czapka.
Czapka i metka. Ok, szukamy czapka i metka. Czapka i metka. Tu jest czapka. Gdzie jest metka? Tu jest metka. Ok, jeszcze zerknijmy, czy tutaj się nie powtarza gdzieś, raczej chyba nie. No to lecimy nas, do następnych. Tu jest ten pudding chyba i karty. Karty są tutaj. A ten pudding jest tutaj. Ok. Następne symbole. Worek z pieniędzmi i plik. No, worek jest tutaj. I plik jest tutaj. Dobra, nic się więcej nie powtarza. Zobaczmy następne symbole. Szalik i ten krak, krak. To jest ten taki, co się strzela przed świętami. Taki, nie wiem jak to się nazywa po polsku w sumie. No dobra, w każdym razie szukamy takiego symbolu i szalika. To jest tutaj. Tak. I szalik. Szalik jest... Gdzie jest szalik? Szalik jest tutaj. Ok, i jeszcze następne są choinka i czapeczka party. Czapeczka party jest tutaj. Choineczka jest tutaj. No i chyba ostatnie symbole, albo już nie ma. Zobaczmy. Są jeszcze sztabki i znak funta. No to popatrzmy, czy tu się coś wyklaruje. Znak funta jest tutaj. Sztabki są tutaj. No i chyba nic się nie otworzyło. Tego nie było, tego nie było, tego nie było, tego nie było, tego nie było i tego nie było. No dobrze, to w takim razie zobaczmy, czy tutaj klucz będzie. Szukamy w bonusie. Nie ma. Też nie ma. I też nie ma. No okej. Ta zdrapeczka się okazała pusta. Dobra, odkładamy ją tutaj. Teraz weźmy następną. Tę jeszcze nie miałam zdrapki chyba. W tej zdrapce tutaj chodzi o to, to jest tak jak normalnie, wygrywające numery i tutaj ich szukamy, a tutaj są mnożniki. Jeżeli któraś z tych liczb, z tych będzie tutaj, to tyle razy mnożymy. Także zobaczmy, co tu się pokaże. Tak chyba jest dobrze, wszystko widać.
Dobra. I patrzmy na numery, jakie mamy. pięćdziesiąt jeden, dwanaście, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć i czterdzieści dwa. Dobra. trzydzieści siedem, trzydzieści trzy nie ma, pięćdziesiąt cztery nie ma, pięćdziesiąt dwa nie ma, mamy pięćdziesiąt jeden, szósteczki nie ma, nie ma takich niskich w ogóle, pięćdziesiąt sześć też nie ma, dwadzieścia jeden też nie ma, czternastki też nie ma, siedemnastki też nie ma, jedenastki też nie ma, mamy dwunastkę, dziewiąteczki też nie ma, pięćdziesiąt siedem też nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści osiem nie ma, czterdzieści jeden nie ma, szesnaście nie ma i ostatnie dwadzieścia cztery nie ma, pięćdziesiąt pięć nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, czterdzieści cztery nie ma. No dobrze, zdrapeczka jest też pusta. Zobaczmy teraz tą. Tutaj jest też nowa zdrapeczka. W tej zdrapeczce szukamy dwóch identycznych symboli. I teraz jeszcze jest taki bonus, że jeżeli tutaj w pierwszym znajdziemy, wygramy ten pierwszy, to wtedy dostajemy przez jeden rok sto tysięcy. Co miesiąc. Co miesiąc sto tysięcy przez cały rok. I tu jeszcze jest tak, jeżeli znajdę znak double, podwu-, dwa takie same symbole, więc no to się po prostu dwa razy tyle dostaje. No i tu we wszystkich właśnie szukam tego samego. Trochę może powiększymy, bo to trochę małe jest. No i szukamy takich samych dwóch symboli. Ok. Tutaj nie ma, no to już nie mamy tej wielkiej wygranej. Tu też nie ma, tu też nie ma, tu też nie ma, tu też nie ma, też nie ma, też nie ma, tu też nie ma i jeszcze jedno, nie, to nie jest jedno. Jak to jest? Czy tutaj jest jeszcze wyżej?
Dobrze. Pasuje, dobrze. To teraz tutaj sprawdzamy. Dwa takie same symbole, czy będą? No, zobaczmy, czy będą. Na razie nie ma. Na razie nie ma. Tu też nie ma. Tu też nie ma. Tu też nie ma. Też nie ma. I tu nie ma. I tu też nie ma. I tu już koniec jest, tak? No nie ma. Ok. No dobrze, to w takim razie została nam tylko krzyżóweczka. Krzyżówka już tutaj była. Także chodzi o to, żeby tutaj, yy, tu są te litery, które trzeba tu wydrapać w jednej i w drugiej kolumnie. I musi być przynajmniej trzy. Yy, muszą być trzy wyrazy utworzone. Wtedy jest yy, jakaś nagroda. Ok, dobra. To lecimy po dwa. O, teraz tu bardziej. Oni zawsze jakoś tutaj przestawiają to. D i E. D. E jest tu. Ta się najlepiej chyba drapie, ta zdrapeczka. E. E. No dużo jest tych E. I D było tutaj jeszcze. Ominęłam. Tu było D, dobrze. Tutaj już nie widzę. Tu jest E. Tu jest dwa E. I tu jest jeszcze E. No dobrze, lecimy teraz na dół. D i E. E. Tutaj jest, tutaj jest. Tu jest D i tu jest D. Tu jest E. I tu, i tu jest D. E jeszcze raz i tutaj. No i tu by było chyba tyle. Dobrze, zobaczmy, jakie następne te numery. Zobaczmy, czy tutaj są, nie tu. U i Y. Dobrze, szukamy tu. U i Y. U, Y. I chyba tutaj, tu jeszcze Y. Jeszcze przelecę. No nie ma więcej. Dobra, patrzmy tu na dole. U i Y.
U jest tutaj i tutaj jest U i tutaj jest U i tutaj jest U, ale Y nie widzę. No tutaj chyba nie ma. Dobra. Następne. J i S. Dobra, patrzymy w tej pierwszej. S jest tutaj. Tu jest S. Tu jest S. I tu jest S. J nie widzę tutaj. To zobaczmy tu na dole. J i S. Tu jest S, i tu jest S, i tu jest S, i tu jest S. A J. J chyba nie ma. Mhm, dobra. No to popatrzmy, jakie następne te literki. O i I. No dobra, lecimy. O, O, I, I, I. Tu też jest I. Tu jest O. I tu jest O. I jeszcze tu jest I. I chyba wszystko tutaj. Dobra, zobaczmy. O i I. I jest tutaj, tu jest O, tu jest O, tu jest I, tu jest O i tu jest O. I tu, i tu jest O, i tu jest I. I jeszcze tu jest I. No jeszcze raz popatrzę. O i I. O i tu jeszcze I zgubiłam oczywiście. No dobrze. Następne. Następne literki to X i K. X i K. X i K. No na razie tu nie widzę. Tutaj jest. Dobra, tu jest K, ale X-a tu nigdzie nie mam. No to zobaczmy na dole. X i K.
X chyba nigdzie nie ma. Jest tutaj. Tu jest X. Jeszcze raz przelecę. X i K. No nie ma. No dobra, następne literki. Następne literki to W i G. W i G. A wracając jeszcze do tamtej zdrapki, to rzeczywiście no chłopak się pomylił, chyba dlatego, że miałam tam wygrać to <laughs> dziesięć funtów. Wszystko dzieje się z jakiejś przyczyny. <laughs> W i G. W i G. Szukajmy. Tu jest W. W i G. No i to by było. Nie widzę tutaj więcej. No i zobaczmy teraz tutaj W i G. W i G. No nie widzę. Nie ma. Dobra, następne. Następne jest L i Z. L i Z. No to szukajmy, gdzie to jest to L. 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 Z tutaj chyba nie ma. No nie widzę L więcej ani Z. Dobra, zobaczmy na dole. L jest tu. Tu jest L. Tu jest L. Tu jest L. No, ładnie się czyści. Tu jest L i tu jest L i tu jest L. No, jestem ciekawa, jakie to <laughs> ostatnie literki. W każdym razie bardzo ładnie to wygląda na razie. No zobaczmy. V i R. No dobra, V i R. Tu jest R. Tu jest R. Tu jest R. I tu jest R. I tu.
Hmm. No i chyba tu nie ma już nic. Teraz zobaczmy na dole. V i R. R jest tu. V i R. R jest tu. No dobra, no to popatrzmy. Nie wiem, czy to już ostatnie, czy, czy przedostatnie. B i T. No, robi się ciekawie bardzo. B i T. No to mamy już jeden wyraz. B i T. T jest tutaj, ale nie ma C jak na razie. Tak, nie było C, nie było. B i T. Tutaj jest T. P nie było chyba. Nie było. I T jest tutaj. Ale tu brakuje A. Ale chyba tu było... Czy ja pamiętam, H było, czy nie było? Nie, nie było H. B i T. No ale zaraz tu R przecież było. Czemu ja tutaj nie wymazałam? Ojejku. Dużo nie wymazałam. T jest tutaj. No dobra. B i T. I zobaczmy teraz tutaj. No G tutaj było przecież. B i T. B jest tu, to tu jest pierwszy. B i T. B jest tu drugie. No i zobaczmy, koniec już, tak? No dobra, i teraz sprawdźmy tutaj, czy ja czegoś nie ominęłam. A nie było. A nie było. H to tutaj nic nie daje i F, gdyby nawet. P. P nie było. Było R. F nie było, bo już sprawdziłam. C nie było. C nie było. N nie było. T. T było. No to tu jest już drugie. Drugie, tak? P nie było. Drugie to nic nie, nie daje.
Jest jeden i dwa. I tyle by było. Gdyby było A, to dużo by dało. Dobra. I teraz zobaczmy tutaj. Tu A nie było. Tego też nie było. Z było Z przecież, ale nie było N. Ok. N nie było. M nie było. To nic nie daje też. T było tutaj. Oj, kobieta, ale pogubiłaś, ale pogubiłaś. No ale to nic nie daje. Tutaj H chyba było, tak? Było H? Tak mi się wydaje, że było H. Nie, nie było H. Nie wiem, dlaczego mi się skojarzyło, że H było. No w każdym razie wychodzi na to, że nie ma nic, bo tu jest jeden, dwa i tu wszędzie gdzieś jest poblokowane jakimiś literkami, także nic tutaj się nie utworzy. No nic, w każdym razie mamy jedną wygraną i ta wygrana to jest właśnie w tej zdrapeczce, w której tutaj jest ten symbol drzewka, który daje dziesięć funtów. No i bardzo dobrze, bardzo się cieszę, bardzo, bardzo yy, miło, że coś, yy, coś wpadło. Mam nadzieję, że Wam się też podobał ten filmik. Zapraszam na następny. Pozdrawiam wszystkich. Bye!